W dniach od trzydziestego października do drugiego listopada dwa tysiące piętnastego roku dzierżoniowska policja przeprowadzi działania związane z akcją Znicz dwa tysiące piętnaście ukierunkowane na bezpieczeństwo wszystkich osób odwiedzających groby swoich bliskich z Dniem Wszystkich Świętych. W tym czasie na terenie miasta całego i całego powiatu będzie większa niż zwykle ilość policjantów, przede wszystkim z wydziałów prewencji, z wydziałów kryminalnych, a przede wszystkim ruchu drogowego. Policjanci z ruchu drogowego będą przede wszystkim obecni na wszystkich głównych arteriach naszego powiatu, w drogach, na drogach dojazdowych do cmentarzy oraz w okolicy samych cmentarzy. Pamiętajmy, że aby bezpiecznie dojechać do celu naszej podróży, należy pamiętać o kilka, kilka elementarnych zasadach. Przede wszystkim należy bezwzględnie dostosować prędkość do panujących warunków drogowych. Zachować bezpieczny odstęp pomiędzy pojazdami, bo jest to niestety ostatnio dość częsta przyczyna kolizji drogowych. Pamiętajmy o bezwzględnym stosowaniu świateł mijania oraz stosowaniu pasów bezpieczeństwa. Pamiętajmy, aby dzieci bezwzględnie przewozić w fotelikach. Należy również dostosować, należy przestrzegać również znaków drogowych oraz prędkości obowiązującej na danym odcinku drogi. Pamiętajmy, że w przypadku, gdy będziemy wyjeżdżać w dalszą drogę, należy sprawdzić stan techniczny pojazdu. Przede wszystkim układ hamulcowy, światła, dokumenty tutaj. Pamiętajmy, aby nigdy nie wsiadać za kierownicę pod wpływem alkoholu. W tym czasie policjantów z ruchu drogowego będą, będzie więcej, będziemy sprawdzać stan, bezpie-, stan również trzeźwości kierowców. Piesi, którzy będą się poruszać po drogach, muszą zawsze korzystać z chodników. Jeżeli nie ma chodników, należy korzystać z pobocza. Przed przejściem przez jezdnię należy zwrócić szczególną ostrożność i uwagę, czy tak, żeby bezpiecznie przekroczyć przez jezdnię. Należy również ją przekraczać w miejscach do tego wyznaczonych. W tym pamiętajmy również, że piesi poruszający się po zmroku, poza terenem zabudowanym, mają obowiązkowo, są zobowiązani do noszenia odblasków. W tym okresie, a więc od, w okresie Dniu Wszystkich Świętych i dzień poprzedzający, w okolicach cmentarzy będą policjanci z drogówki, którzy będą kierować ruchem. Pamiętajmy, że należy bezwzględnie przestrzegać wydawanych przez nich poleceń. W tych miejscach będą również w okolicy cmentarzy wyznaczone miejsca parkingowe oraz postojowe i należy z nich stosować. Ale w związku z tym, że będzie, że zapowiadana jest ładna pogoda, apelujemy do mieszkańców naszego Dzierżoniowa, aby na cmentarz wybrać się pieszo. W tym czasie również apelujemy do wszystkich osób, które są na cmentarzach, wykonują porządki, aby zwrócić szczególną uwagę na własne, własne mienie, zwrócić szczególną uwagę na torebki oraz kurtki. Przy pracach porządkowych należy zawsze mieć te rzeczy na oku, tak aby po prostu ich, ich nie stracić. Bo jak to mówią, okazja czyni złodzieja. Pamiętajmy również, żeby nie zostawiać na cmentarzach zbyt dużej ilości kwiatów, zniczy tuż przed samym Dniem Wszystkich Świętych, tak aby się ustrzec przed złodziejami. Apelujemy do wszystkich osób, które wyjeżdżają w okresie Wszystkich Świętych poza, poza nasz teren, aby zadbali o własne domy, własne mieszkania, o własne mienie. Najlepszym zawsze tutaj ochroną jest dobry sąsiad, a więc porozmawiajmy z nim, aby zwrócił szczególną uwagę na to, kto się kręci w okolicy naszego domu, w okolicy naszego mieszkania. Jeżeli będziemy mieli zbyt dużo reklamówek, W skrzynce, należy je po prostu zabrać. Jeżeli członkowie rodziny bądź sąsiedzi mają taką możliwość, również wieczorem jest dobrze zapalić światło, tak aby, żeby świadczyło o tym, że ktoś jest w domu.